Cześć wszystkim zainteresowanym. Miałam się pochwalić, jak wyglądają moje pomidorki. Zacznę od tych najmniejszych. Tutaj już właściwie jest końcówka. O, mniej więcej tak to wygląda. To już są takie, te, które zostały. Dla porównania tu macie piłeczkę tenisową, tak żeby porównać mniej więcej wielkość tych pomidorów. Bo ktoś mi ostatnio zasugerował, że fajnie by było pokazać, jakiej wielkości są te pomidory, bo tak naprawdę na filmiku tego nie widać. No więc są czerwone, będziemy je zrywać. Też wcześniej zrywałam pomidory, jak była taka niezbyt ładna pogoda, bo były już bardzo duże. Widać było, że chciały dojrzeć, ale nie miały możliwości. Więc daliśmy je do takiej miseczki, nakryliśmy szmatką w ciemne miejsce i one pięknie sobie same doszły. Patent od mojej teściowej, tak w ogóle, która pomidory hoduje co roku. Dobra, żeby się nie rozgadywać, bo słuchajcie, za chwilę yy, po prostu stracę więcej krwi niż yy, produkuję. Tyle komarów tutaj jest o tej porze. Także tutaj macie kolejne, oczywiście malinóweczki, które już sobie dochodzą. No to widać, są duże, są pomidory naprawdę spore, jest ich sporo. No i nasza sakiewka, tak, którą się chwaliłam już tyle razy, że powtarzam się notorycznie. Jest sakieweczka, no i sakiewka jest naprawdę pokaźna, bo tu macie przykład tej samej piłeczki. No i, i jest pomidor, tak, no to widzicie różnicę. Naprawdę mega. W smaku jest świetna ta sakiewka. Yy, może jeżeli ktoś będzie miał ochotę zobaczyć, być może na następnym filmiku wezmę, przekroję, pokażę, jak każdy pomidor wygląda w środku. Yy, jak widzicie, nie ma jakichś tam czarnych plam. Tu się jakieś takie rzeczy zdarzyły, ale to jest bardziej chyba od przetarcia. Tak czy siak, bardzo ładnie to idzie, bardzo ładnie rośnie. No tutaj są już mniejsze, to widać. Ale jest ich sporo, zobaczcie, na jednym krzaku no jest oblepione po prostu bardzo, bardzo dużo. I to samo tam. Też dla porównania piłeczka ląduje tutaj, o, widać, tak? Widać, jakiej wielkości są pomidorki? Widać. No i tutaj kolejna. Tutaj już są malinówki. I tutaj nasz niewiadomy. I powiem Wam, nie dowiem się. Nie dowiem się, co to jest za odmiana, ponieważ pytałam tej pani, od której kupowałam sadzonki, i ona mówi, że miała w tym roku tyle odmian, że szkoda, że nie zapisałam sobie od razu, jak mi mówiła, bo ona już po prostu nie jest w stanie tego rozróżnić. Tak więc y, będzie to nasz znak zapytania, niestety. No ale cóż, tak to nieraz bywa. I tu one są wielkości takiej. Zobaczcie, mniejsze od tej piłeczki, ale naprawdę są przepyszne. Przepyszne i zobaczcie, mały krzak, tak jak mówiłam wcześniej, a ile pomidorów. Mega odmiana, naprawdę bardzo fajna. No i te nasze gruszkowe czerwone One są, e, zdaniem tutaj e, sąsiadki najsmaczniejsze, bo są takie słodziutkie, fajne i takie na raz, do sałatki idealne. Także tak to wygląda. No i oczywiście nasz piękny słonecznik, który ma już liście. To też macie dla porównania. O, to jest listek, to jest piłeczka. No jest duży, jest dużo większy ode mnie już. Także naprawdę fajnie mu się wyrosło. No i to by było na tyle. Także tak to wygląda. Malinki, malinki jeszcze szybko pokażę. Maliny są. E, tylko zrywać, tylko zrywać, jeść i coś z nich robić. Naprawdę też bardzo fajne. No ale to maliny to żaden wyczyn tak naprawdę. Rosną jak chwast. Dobra, to by było na tyle. Pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia w następnej odsłonie.